Dzisiejsze czasy sprzyjają pewnej refleksji, czy to, czego jesteśmy świadkami w państwach demokratycznych, takich jak Polska, takich jak inne państwa Europy Środkowo-Wschodniej, może szczególnie trzeba spojrzeć na Węgry, Rumunię. Czy to jest kryzys demokracji, czy to jest po prostu pewna nieunikniona ewolucja tego porządku? Pytanie właśnie polega na tym, czy ten model, do którego przywykliśmy, ten model, który się nazywa liberalną demokracją albo demokracją konstytucyjną, jest jedynym możliwym, niepowtarzalnym i spełniającym wszystkie oczekiwania społeczne. Trudno jest oczywiście odpowiedzieć na pytanie, czy jest to kryzys, ale na pewno można powiedzieć, że jest na naszych oczach realizowana pewna ewolucja, pewne przesunięcie w porządku demokratycznym od pewnych wartości i pewnych fundamentów do innych. Ale od czego wychodzimy? Co powinno być takim bezdyskusyjnym mechanizmem obecnym w demokracji konstytucyjnej, czy jeżeli ktoś woli demokracji liberalnej? Profesor Bentham uważa, że takie dwa elementy powinny się znaleźć, żeby demokracja była, jak on to nazywa, pełna. Po pierwsze, musi być komponent wyborczo-rywalizacyjny. Muszą odbywać się cykliczne wybory, musi następować nie poskromiona niczym, nie stopowana alternacja władzy. I drugi element, który jest niezbędny do tego, żeby nazwać demokrację pełną, musi być komponent ochrony praw i wolności człowieka i obywatela i komponent ograniczeń władzy. Czyli władza musi być bezwzględnie ograniczona przede wszystkim przez normy prawne. Oczywiście można sobie wyobrazić, że władza nie przekracza pewnych norm społecznych, obyczajowych, zwyczajowych, ale przede wszystkim czynimy jej barierę w postaci konstytucji i innych źródeł prawa powszechnie obowiązującego. Drodzy Państwo, to bardzo ważny element. I chciałbym zaakcentować, że władza demokracji konstytucyjnej może posunąć się tak daleko, na ile pozwoli jej konstytucja. Jeżeli władza ma upoważnienie płynące od suwerena, żeby konstytucję zmienić, może to uczynić, tak jak to uczynił parlament węgierski. Ale Nie może chwytać się innych sposobów, które niestety dokonują się na naszych oczach. No właśnie, jest jeszcze jeden element uzupełniający ten opis demokracji konstytucyjnej, demokracji liberalnej. On płynie z książki, która jest również dla mnie pewnym elementem istotnym, żeby pokazać Państwu dylemat tego, co nazwałem demokracją totalitarną w tytule dzisiejszego naszego spotkania. Jacob Talmon, bo o tym autorze mowa, mówiąc o demokracji liberalnej, akcentował, i tu cytat, nie tylko afirmowanie wartości wolności, ale również traktowanie systemu politycznego jako pragmatycznego wynalazku ludzkiej spontaniczności i kreatywności, zawierającego w sobie różnorodność i wielość poziomów aktywności jednostkowej i zbiorowej. Różnorodność i wielość, a więc pluralizm, a więc ścieranie się na pokojowej i politycznej niwie różnych elementów, które jednocześnie inspirują się wzajemnie i dokonują wkładu swoistego w rozwój porządku demokratycznego. Drodzy Państwo, ale właśnie bardzo często wracamy do tego znów, pojawia się swoiste przekształcenie. Na naszych oczach realizuje się nowy model w demokracji. Odwołałbym się teraz do innego autora, do Farida Zakarii, który używa pojęcia demokracji nieliberalnej. Według niego takimi cechami demokracji nieliberalnej są po pierwsze wadliwe działanie systemu ochrony praw i wolności. Katalog praw i wolności istnieje, ale wadliwy jest system jego ochrony. Iluzoryczne staje się to, co nazywamy dochodzeniem swoich praw. Sądy nie działają właściwie. Ombudsmani, jeżeli istnieją, są obezwładniani przez władzę polityczną. Sądy konstytucyjne podporządkowane są władzy politycznej. Po drugie, tyrania większości, mówi Zakaria. Ten, kto wygrał wybory, uważa, że może narzucić innym swoje stanowisko. I nadmierna centralizacja władzy. Zachowuje się często pozory decentralizacji, samorządności, ale tak naprawdę władza polityczna w swoich rękach skupia tak wiele, jak to jest tylko możliwe. Zaczyna kontrolować nie tylko władzę lokalną, ale też aktywność obywatelską na różnych polach i poziomach.
Spójrzcie Państwo na koncepcję Jacoba Talmona demokracji totalitarnej. To właśnie ona jest dla mnie pewnym wzorcem pokazującym, do czego, do jakiego modelu przesuwać się może demokracja konstytucyjna. Mówi Talmon, i znów to będzie cytat, że demokracja totalitarna zakłada istnienie w polityce jednej wyłącznej prawdy. Można ją nazwać mesjanizmem politycznym w tym znaczeniu, że postuluje ona ustalony z góry harmonijny i doskonały układ spraw, do którego ludzie nieodparcie zmierzają i do którego z pewnością dotrą. Uwzględnia ona ostatecznie tylko jedną polityczną płaszczyznę istnienia. Rozszerza zakres polityki tak, by ogarnąć pełnię egzystencji człowieka. Gdzieś podziały się te różne poziomy, te różne platformy sporu. Zanika pluralizm, pojawia się swoista prawda objawiona tego obozu, który uznaje się za jedynego zdolnego do reprezentacji suwerena. I spójrzcie Państwo na jeszcze jedną kwestię, na polityzację każdej dziedziny życia człowieka. Mogę postawić tezę, że demokracja konstytucyjna wcale nie ma aspiracji do tego, aby wcisnąć się z polityką w każdy element egzystencji społeczeństwa. Ona daje społeczeństwu możliwość swoistej ucieczki od polityzacji, ucieczki od polityków, którzy będą mówić ludziom, jak mają żyć. Wolna jednostka decyduje sama, co i jak wybierze jako ścieżkę swego życia. Oczywiście bez aktywności jednostki, bez aktywności wyborców demokracja liberalna, demokracja konstytucyjna funkcjonować nie może. Ale być może właśnie to, że władza daje jednostce to pole wolności, to chętniej ona uczestniczy w życiu politycznym, nie traktując tego jako przymusu. Drodzy Państwo, model demokracji totalitarnej zakłada, że obóz polityczny, który wygrał wybory, zyskuje niejako monopol na reprezentację suwerena. Spójrzcie Państwo na sytuację opozycji w tym modelu. Opozycja jest swoiście zepchnięta na margines funkcjonowania państwa, funkcjonowania społeczeństwa. Ona jest mniejszością, a z istoty demokracji totalitarnej wynika, że mniejszość nie może współkreować rzeczywistości, nie może uzurpować sobie swoistego prawa do tego, aby reprezentować suwerena. Suweren skupił swoją władzę, skupił swoje wszystkie siły w tej większości, która wybory wygrała. Drodzy Państwo, deprecjonowane jest również oblicze polityczne opozycji. Skoro mówi Talmon, że dążymy do pewnej jednej politycznej płaszczyzny istnienia, to znaczy, że inne płaszczyzny muszą być celowo zdeprecjonowane. Muszą przestać być swoistą konkurencją dla tej jedynej. A więc media, szczególnie te podporządkowane władzy, będą prowadziły bardzo silną politykę propagandową, która ma pokazać, że opozycja nie ma nic do zaoferowania, że tylko władza zna sposoby i środki na rozwiązywanie problemów społecznych. Drodzy Państwo, a więc mamy do czynienia z opozycją jako swoistą klasą polityczną drugiej kategorii. Szczególnie groźne w tym modelu wydaje się arbitralne traktowanie prawa. Konstytucja, inne akty muszą być podporządkowane woli narodu. Wolę narodu reprezentuje większość, która rządzi w państwie. A zatem konstytucja nie może stanowić zapory dla tej władzy. Jest wykorzystywana instrumentalnie. Panuje przekonanie, że tylko taka konstytucja i takie prawo może istnieć, które ma zaufanie narodu. Jeżeli nie podoba się ono, ta konstytucja, ten system źródeł prawa władzy, to gorzej dla konstytucji, to tym gorzej dla konstytucji. Słyszeliśmy w polskim Sejmie takie stanowiska, że prawo o tyle jest istotne, o ile ono wyraża wolę narodu, a wola narodu zawsze stoi ponad wszystkim, a zatem także ponad konstytucją. Drodzy Państwo, jest to, jak widać, bardzo złożona kwestia. Nie ma tu nawet czasu, żeby skrócona forma naszych spotkań mogła to wszystko rozwinąć. Chciałbym się jednak jeszcze do jednej kwestii odwołać, do jeszcze jednej książki, którą myślę trzeba przeczytać. Profesor Wojciech Sadurski, Polski kryzys konstytucyjny. I pozwolę sobie z tej książki przeczytać pewną diagnozę polskiej sytuacji politycznej i konstytucyjnej. Jak widzi to ten wybitny konstytucjonalista? Po pierwsze, ukuwa on pojęcie przeciwkonstytucyjnej, populistycznej erozji. Stanowi według mnie to pojęcie, pisze profesor Sadurski, najbardziej adekwatny sposób opisu procesu, który zachodzi w Polsce. Jest przeciwkonstytucyjny, ponieważ dokonuje się poprzez faktyczną zmianę ustroju za pomocą ustaw oraz poprzez jawne naruszenie wprost ustawy zasadniczej. Jest populistyczny, ponieważ rządząca elita rozmontowuje mechanizmy hamulców i równowagi i używa propagandy do budowania wokół tego społecznego poparcia. Mamy do czynienia z erozją, ponieważ jest to pogorszenie demokratycznych standardów, które jak widać nietrwale już udało się w Polsce osiągnąć. Jestem przekonany, że problematyka tego, co będę chciał uważać za niebezpieczeństwo pojawienia się również w Polsce demokracji totalitarnej, trzeba będzie tę kwestię kontynuować. Tym bardziej, że bardzo często ujawniają się przecież na co dzień jeszcze inne mechanizmy, bardzo groźne mechanizmy dla pokojowego funkcjonowania społeczeństwa. Demokracja totalitarna poszukuje wroga i próbuje antagonizować różne grupy społeczne. Problem związany z niewyrokiem ciała, które chce się nazywać Trybunałem Konstytucyjnym, dotyczący aborcji, jest, nie wchodząc zupełnie w treść tego niewyroku, jest właśnie takim polem antagonizowania społeczeństwa, wywoływania niepokoju, aby można było prowadzić określoną politykę za pomocą metody rządź i dziel. Myślę zatem, że sytuacja jest na tyle dynamiczna, że trzeba będzie tę kwestię niejednokrotnie poruszać. Życzę Państwu wszystkiego.